Dobrze, że jesteście. Dobrze, że jesteście, kochani bracia i siostry wszystkich stanów. Przychodzimy w tej postawie czuwania adwentowego. Przychodzimy, by wraz z Maryją oczekiwać na narodzenie Jezusa Chrystusa, by towarzyszyć jej i świętemu Józefowi w tym wielkim wydarzeniu, które ma się dokonać w kończącym się 2019 roku. Przyjście Boga do człowieka, przyjście Jezusa Chrystusa do naszego życia. Dlatego otwieramy dziś szeroko na oścież drzwi naszych serc, a wnoszone światło rozjaśnia ciemność naszego życia, naszego grzechu. To światło, które jest symbolem Boga, rozjaśnia i daje ciepło i daje gwarancję bezpieczeństwa. Raduje się moje serce, widząc tak wielu, wielu spośród was, którzy pokonaliście ten trud dalekiej drogi, wędrówki do Kościoła, do tego domu Boga, by towarzyszyć Najświętszej Maryi Pannie w tych ostatnich dniach, kiedy ma wydać na świat Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Piękna postawa towarzyszenia, bycia blisko, na wyciągnięcie ręki, przyjścia, przybycia z tym światłem, które oznacza nadchodzącego Pana. Bracia i siostry, kapitalna jest dziś wasza postawa. Spójrzcie, poprzez tę mszę świętą roratnią nie tylko wracamy do naszej, szczególnie polskiej tradycji uwielbienia Boga o tych wczesnych godzinach porannych. I może to przywołujemy z naszej pamięci, przywołujemy Te msze święte roratnie z różnych miast, miasteczek z całej Polski, może i tutaj wielu już zakorzenionych z was, tę tajemnicę przeżywało właśnie na tej ziemi. Ale jesteśmy poprzez tę mszę świętą roratnią w dwóch rzeczywistościach. Rzeczywistość światłości i rzeczywistość ciemności. Człowiek żyje i cała przyroda żyje w tych dwóch stanach, w tych dwóch rytmach, w światłości i w ciemności. Naturalnie noc przeznaczona jest do odpoczynku, do snu. Można by powiedzieć, w nocy się nic nie dzieje. Człowiek, organizm, przyroda chce odpocząć. I wtedy cały świat, przyroda właśnie nocą zwalnia swój rytm, zapada w sen. Po co? Po co? A po to, żeby gdy tylko zaczyna świtać, z tą nową energią zacząć żyć i rozwijać się. Dlatego zapalone w ciemnościach światło ma nam przedłużyć wszelką działalność, życie pełne aktywności. My dzisiaj sztucznie przedłużamy sobie życie poprzez używanie światła w nocy czy wieczorem. Kiedyś dawniej ludzie żyli zgodnie z naturą. Mówiło się, że się idzie spać z kurami po to, by już o wczesnych godzinach, jak tylko zaświta poranek, człowiek pełen aktywności, pełen energii wchodził w nowe życie, zgodnie z naturą. Dzisiaj my sztucznie przedłużamy sobie właśnie ten dzień poprzez światło, wieczorne światło. Wszyscy potrzebujemy światła, bo światło to życie, ponieważ w świetle widzimy drogę. Światło też daje ciepło. Światło daje ciepło i daje bezpieczeństwo. Nikt nie wyobraża sobie dzisiaj życia bez światła. Czasami są takie sytuacje w małych miejscowościach, kiedy są jakieś huragany, jakieś warunki atmosferyczne niesprzyjające, że pozrywają linie energetyczne i nagle nie ma światła. Panika. Dzisiaj człowiek nie umie żyć bez światła. Światłem jest dla nas Bóg.
Nikt myślący nie wyobraża sobie życia bez Boga. Życie nasze związane jest więc ze światłem. Życie nasze pochodzi od Boga i zmierza do Boga, tej światłości wiecznej. Człowiek, kochani chrześcijanin, spójrzcie, przygotowując się na przyjście, na narodzenie Jezusa Chrystusa, zapala tysiące, miliony różnokolorowych światełek na ulicach, w sklepach. Ruszycie za chwilę do waszej ciężkiej pracy, do szkół, zobaczycie rozświetlone ulice, miliony światełek, okna, domy, drzewa, wszędzie. Miliony światełek, które zapowiadają nadejście światłości prawdziwej Zbawiciela świata. To wszystko jest pewnym symbolem zapowiadającym. Może czasami ludzie nawet nie wiedzą, co te zapalone światełka oznaczają. To wszystko nas przygotowuje do tej pełnej światłości, którym jest Jezus Chrystus, światłość prawdziwa. Moi kochani, gdzie życie, tam światło, a gdzie światło, tam życie. Gdzie śmierć, tam ciemność. Światłość nie może być ogarnięta przez ciemność. Światłość zawsze zwycięża w ciemności. Ciemność nie ma szans. Dzisiejsza Ewangelia już wczoraj nas wprowadziła w genealogię Jezusa Chrystusa. Jesteśmy już w tym finale Adwentu. Czy nas dziwi to, w jaki sposób komunikował się ze świętym Józefem Bóg? W jaki sposób? Poprzez sen. Podczas snu wyjaśnia mu, daje mu instrukcję. Podczas snu podpowiada, co ma robić. Anioł mocno zaznacza: nie bój się. Dzisiaj te słowa anioł kieruje do każdego z nas, którzy przychodzimy, ażeby towarzyszyć Najświętszej Maryi Pannie. Nie bój się, nie lękaj się. Nawet wskazuje anioł, jakie ma nadać imię dziecięciu. Wpatrujemy się więc dziś w świętego Józefa. W czasie tych naszych kończących się rekolekcji adwentowych, w czasie tej mszy świętej roratniej, kochani, właśnie dziś wpatrujemy się, zauważamy świętego Józefa, który wiernie stoi przy swojej małżonce Maryi.
To jest patron z klasą. Święty Józef ma klasę. Dlatego chcemy, by był wzorem. I jest wzorem mężczyzn, ale my chcemy, by był wzorem naszych ojców, naszych braci, naszych mężów. To jest patron z klasą, mąż sprawiedliwy, posłuszny i pełny wiary. I z tego miejsca pragnę właśnie wam, kochani, życzyć w tych rodzinach, w których się przygotowujecie do spotkania z przychodzącym Zbawicielem świata. Pragnę życzyć i matkom, i kobietom w tych rodzinach tej mocnej postawy wierności Bogu, jaką miała Maryja, matka. To, że zawsze potrafiła mówić fiat, niech się stanie. To pełne zaufanie Bogu i wszystkim mężczyznom, ojcom, małżonkom. Tej klasy świętego Józefa, tej odwagi przyjęcia nowego życia, tej odwagi wierności Maryi do końca. Amen.
Księże Wiesławie, Bożego błogosławieństwa tam w Częstochowie, w prowadzeniu domu rekolekcyjnego, no i w tych misjach, w tym wszystkim pracy duszpasterskiej, którą wykonujesz dla chwały Bożej. Niech Bóg Ci błogosławi. Szczęść Boże.
Tak. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. O tych roratach tutaj w Detroit, Sterling Heights będę po całym świecie rozpowiadał, jak wspaniali jesteście i wierni Maryi, i patrząc na świętego Józefa, patrona z klasą, budujecie swoją klasę postawy chrześcijańskiej. Grazie. To brawo należy się, kochani, wam, zwłaszcza wam młodym, wam ludziom młodym, którzy chcieliście doświadczyć tej mszy świętej roratniej, nadzwyczajnej, przepięknej w ciągu całego roku. Mszy świętej roratniej, by towarzyszyć Maryi Niepokalanie Poczętej, która daje nam Zbawiciela świata. Pięknie, że weszliśmy z tej ciemności, z tego snu, z tej ciemności w światło. I teraz wychodząc z kościoła poprzez Smaczną kawę i ciastko, wejdziemy w światłość tego dnia, w działanie, ze snu w działanie. Bóg na różne sposoby i w dzień, i w nocy do nas przemawia różnymi sposobami. Dlatego otwórzmy na oścież drzwi naszych serc na Boga, który wciąż przychodzi i szuka, i szuka człowieka.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, i wywyższona przez Pana. On wielkich rzeczy Tobie dokonał, niepokalana. On wielkich rzeczy Tobie dokonał, niepokalana.